O symboliczne przecięcie tej wstęgi i oddanie kompleksu do użytku.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie, panie burmistrzu. Naprawdę, szanowni goście, to robi wrażenie ta hala, ale warto przypomnieć, że zaledwie kilka miesięcy temu otwieraliśmy halę podobną w Radłowie. Wcześniej powstały wspaniałe obiekty w Oleśnie i tak sobie w tej chwili myślę, że jak na czas ciężkiego kryzysu ekonomicznego, to my całkiem nieźle wyglądamy w tym kraju, prawda? Bo jakoś tutaj na miejscu nie widać tego kryzysu. Ja zawsze mówię, że to bardziej dziennikarze tworzą, oprócz mojej gazety, ten kryzys niż on w rzeczywistości istnieje i oby tak dalej było, oby tego typu obiekty powstawały i oby wszystkim służyły. Wykonawcom należą się również gratulacje, bo naprawdę robią wrażenie, a właściwie wszyscy jako społeczeństwo możemy tylko oczekiwać teraz już na sukcesy sportowe naszych sportowców, no bo już teraz nikt nie będzie mógł powiedzieć, że nie ma hal, nie ma gdzie ćwiczyć, nie ma jak ćwiczyć i nie ma gdzie zdobywać. Jeszcze raz wszystkim gratuluję i życzę sukcesów Również i gospodarzom tej gminy.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, droga młodzieży, z wielką przyjemnością uczestniczymy wszyscy w tej pięknej uroczystości dzisiejszej otwarcia kompleksu sportowego, a więc hali sportowej, jak również boiska sportowego Orlik. Bardzo się ogromnie wszyscy cieszymy, że w naszym powiecie każda gmina, jak to już było powiedziane, wraz z powiatem, a więc samorządem powiatowym, posiadamy właśnie takie hale sportowe. Cieszymy się również bardzo, że czternasty turniej samorządowy, a więc wszystkich gmin, jak również i radnych powiatowych, może się odbywać teraz już w każdej z naszych gmin. Wam przede wszystkim mieszkańcom, jakże i młodzieży życzę, aby ten sport, który lubicie uprawiać, uprawialiście w tej pięknej hali sportowej. Wiem, że macie wspaniałą drużynę siatkówki. Myślę, że w innych dyscyplinach również będziecie się rozwijać. Życzę Wam więc wszystkiego najlepszego. Niech ta hala, niech to boisko sportowe służy wszystkim, zarówno młodzieży, jak i dorosłym. Po trudach pracy niech będzie to pewien relaks i wypoczynek. W imieniu tutaj wszystkich, którzy wystąpiliśmy, uzgodniliśmy, że ja będę składał te gratulacje dla pana burmistrza, natomiast prezenty już każdy wręczy. Ja osobiście chcę tylko powiedzieć, że piłki samorządu powiatowego już są u was w grze.
Zobaczymy. Burmistrz u nas ma sprawy dziś. O, brawo, panie burmistrzu. Nie puszczaj, nie wolno. Pięknie, tak. O, tak, macie. Dobra. A, i to nie, a. Super. No, reprezentuje powiat. Łosie jasny anioł. Gorzów teraz. Poszedł! Pięknie! Gratulujemy.